Jak ja spojrzę sąsiadom w oczy, wynoś się. Zaszła w ciążę w dziewiątym klasie, a rodzice wyrzucili ją z domu. Po siedemnastu latach postanowili odwiedzić córkę i wnuka, ale to, co zobaczyli, wprawiło ich w osłupienie. Zasubskrybuj kanał, aby śledzić poruszające historie jak ta i nie zapomnij polubić filmu, aby móc oglądać kolejne. Irena od zawsze czuła, że spojrzenia innych przenikają ją do samego rdzenia. Nie musiała słyszeć słów, by wiedzieć, co myślą. Wystarczył ich wzrok, zbyt długo zatrzymany na niej, zbyt cichy śmiech, zbyt znaczące spojrzenia wymieniane ponad jej głową. W sali liceum Rolnik, wśród szmerów, podszeptów i niewypowiedzianych ocen, każdy dzień był jak walka o tlen. Siedziała w ostatniej ławce, wbijając wzrok w zeszyt, którego kartki wypełnione były starannym, choć nieco drżącym pismem. Słowa na papierze wyglądały na pewne siebie, zupełnie inaczej niż ich autorka. Dlaczego cokolwiek robię, to i tak nie wystarcza? Wymamrotała do siebie, zbyt cicho, by ktokolwiek usłyszał, ale wystarczająco głośno, by echo jej myśli odbiło się od ścian wewnętrznego świata. Z przodu sali profesor Jadwiga prowadziła lekcję z niezmiennym tonem wyższości i zniecierpliwienia. Każde jej zdanie cięło powietrze jak nóż. Niektórzy z was najwyraźniej myślą, że mogą ignorować zasady i wciąż oczekiwać uznania. To nie tak działa świat. Choć nie padło żadne imię, wszyscy wiedzieli, kogo miała na myśli. Irena czuła, jak kolejne słowa odbierają jej siły. Jakby z każdym oskarżeniem znikał kawałek jej samej. Wtedy niespodziewanie Antoni, chłopak o oczach tak spokojnych, że mogłyby uciszyć burzę, nachylił się lekko ku niej. Jego głos był ledwo słyszalny, ale niósł w sobie ciepło, którego tak bardzo potrzebowała. Irena, wiem, jak to jest, ale musisz uwierzyć, że świat nie kończy się na tej sali. Są miejsca, w których możesz pokazać, kim naprawdę jesteś. Spojrzała na niego z mieszaniną ulgi i niedowierzania. Jej oczy błyszczały od powstrzymywanych łez. A jeśli to, kim jestem, nie pasuje nigdzie? Jeśli cały ten świat nie jest dla mnie, to wtedy znajdziesz własny świat. Albo go stworzysz. Te słowa na chwilę odgoniły cień z jej twarzy, lecz tylko na moment. Bo wiedziała, że za drzwiami szkoły czekał dom. Miejsce, które powinno być schronieniem, a stało się kolejnym polem bitwy. Wieczorem siedziała przy kuchennym stole, słuchając słów matki, które cięły głębiej niż Jadwigine uwagi.
Irena, musisz trzymać się zasad, które obowiązują w tej rodzinie. Nie będziemy udawać, że nie widzimy, kim się stajesz. Jej ręce zadrżały, ale nie odpowiedziała. Nie mogła. Bo zanim znalazłaby słowa, odezwał się ojciec, Janusz, zimny jak marmur. Jesteś jeszcze dzieckiem. Myślisz, że rozumiesz świat, ale nie masz pojęcia, jakie są konsekwencje. Tu się dostosowujesz albo uczysz żyć z tym, co przyjdzie. Po tych słowach Irena wstała. Bez słowa. Jej kroki były ciche, jakby próbowała nie zdradzić, że właśnie się rozpadła. Zamknęła się w pokoju, przyciskając plecy do drzwi, jakby mogła w ten sposób zatrzymać wszystko, co próbowało się wedrzeć do środka. Przymknęła oczy. Nie płakała. Już nie. W półmroku myśli snuły się leniwie, ciężkie i bezkształtne. Wyobrażała sobie życie inne niż to, które znała, takie, w którym miałaby kontrolę, w którym to ona wybiera, w którą stronę pójść. Myślała o niezależności, o wiedzy, której mogłaby użyć, by wyrwać się z tego wszystkiego. Finanse, inwestycje, słowa obce, ale kuszące. Jeszcze nie wiedziała jak, gdzie, ani kiedy. Ale pragnienie było żywe. To była pierwsza iskra. W tej samej chwili, za zamkniętymi drzwiami, ktoś stanął cicho, wahając się, czy zapukać. Po tamtym wieczorze, gdy słowa Janusza zderzyły się z jej ostatnią resztką nadziei, Irena długo nie spała. Leżała w ciemności, słysząc każde skrzypnięcie podłogi, każdy cichy krok dochodzący zza drzwi. Wiedziała, że ktoś tam był, może matka, może ojciec, może tylko echo ich gniewu. Nie zapukał nikt. A jednak, gdy następnego dnia znów zobaczyła Antoniego przy szkolnej ławce, jego obecność nieco rozluźniła węzeł zaciśnięty w jej gardle. Stał oparty o ścianę, dłonie w kieszeniach, z tym swoim spokojem, który wydawał się nierealny, niepasujący do brudu ich rzeczywistości. Czekałem. Nie zapytał, czy wszystko w porządku. Nie musiał. Irena tylko skinęła głową i usiadła obok. Między nimi nie było dotyku. Nie potrzebowali tego. Wystarczyła bliskość, ta bezpieczna cisza przed burzą, która znów miała nadejść. W jednej z przerw, gdy szkoła tętniła rozmowami, a korytarze dźwięczały echem śmiechów i osądów, znaleźli dla siebie miejsce. Wąski korytarz prowadzący do starej biblioteki, zapomniany przez resztę uczniów. Kiedy jestem przy tobie, Irena, mam wrażenie, że mogę być prawdziwy, powiedział Antoni, patrząc w dal, jakby obawiał się spojrzeć jej w oczy. To jak inwestowanie w samego siebie. Małe kroki, które w końcu się zwrócą.
Ty jesteś moją decyzją. Tą świadomą, mimo wszystkiego. Irena uniosła wzrok, a jej głos był szeptem, ale w tej ciszy niósł się jak krzyk. A ja czuję, że świat nie przestaje mi przypominać, jak bardzo jestem błędem. Każdy mój krok to kolejne potknięcie, kolejne spojrzenie pełne pogardy. Jak mam wierzyć, że coś dobrego jeszcze mnie czeka? Bo jesteś silniejsza niż myślisz. Gdybyś nie była, nie byłabyś tu teraz. Nie mówiłabyś mi tego wszystkiego. Patrzysz na siebie jak na ruinę, ale ja widzę fundamenty pod coś nowego. A było w jego słowach coś, co poruszało w niej najgłębsze warstwy. Jakby pierwszy raz ktoś nie tylko patrzył, ale i naprawdę widział. Tych kilka minut dawało więcej siły niż wszystkie dotychczasowe dni. Ale nie byli sami w tej rzeczywistości. Gdy wieść o jej ciąży zaczęła się rozchodzić, początkowo w formie plotki, potem już jako pewnik, szkoła obróciła się przeciwko niej z jeszcze większą zawziętością. To, co wcześniej było tylko kpiną i odrzuceniem, przerodziło się w jawne obrzydzenie. Słowa rzucane szeptem, spojrzenia pełne triumfu. Uczniowie nie potrzebowali już wymówek. Mieli powód, by nienawidzić ją otwarcie. Kiedy dotarła do domu, Maria czekała już w kuchni. Stała sztywno, z dłońmi zaciśniętymi na oparciu krzesła. Jej głos nie drżał. Był lodowaty, wymierzony z precyzją. Irena, to nie do przyjęcia. Hańbisz nasze nazwisko. Co ty sobie wyobrażałaś? Janusz nie krzyczał. On nigdy nie krzyczał. Ale kiedy się odezwał, jego słowa bolały bardziej niż wszelkie wrzaski. Nie zasługujesz, by mieszkać pod tym dachem. Skoro chcesz być dorosła, zacznij ponosić konsekwencje jak dorosła. Nie rozumiecie, zaczęła, ale nie pozwolili jej dokończyć. Maria z wściekłością uderzyła pięścią w stół. Nie, ty nas nie rozumiesz. My cię nie wychowaliśmy tak. Irena nie pamiętała, jak wyszła z kuchni. Pamiętała tylko echo tych słów, jakby rozrywały ją od środka. W swoim pokoju nie płakała. Nie było na to miejsca. Tylko cisza. Cisza i jedno pytanie, które rozbrzmiewało w jej głowie bez końca. Co teraz? Tego wieczoru sięgnęła po zeszyt, ten sam, w którym zapisywała marzenia, których nie odważyła się wypowiedzieć na głos. Zaczęła pisać. Hasła, pomysły, plany. Edukacja finansowa, samodzielność, inwestowanie, własna firma, kryptowaluty, niezależność. Nie rozumiała jeszcze wszystkiego, ale wiedziała jedno. Musi znaleźć sposób, by przekształcić ten upadek w coś większego. Bo jeśli zostanie z niczym, to tylko dlatego, że pozwoliła im wygrać. A tego nie zamierzała zrobić. O świcie, z oczyma piekącymi od bezsenności, spojrzała w lustro.
Zobaczyła nie ofiarę. Zobaczyła początek czegoś, czego jeszcze nie potrafiła nazwać. Wysiadła z autobusu bez planu. Noc wcisnęła się w ulicę, a Irena szła, nie patrząc, dokąd prowadzą ją nogi. Od momentu, gdy drzwi rodzinnego domu zamknęły się za nią z hukiem, czas stracił znaczenie. Jadła byle co, spała gdzie się dało. Najczęściej pod klatkami, w korytarzach opuszczonych budynków. Żaden dzień nie przynosił nadziei, tylko kolejne godziny do przetrwania. To była przypadkowa wiadomość od dawno niewidzianego znajomego, co sprawiło, że trafiła pod drzwi Tomasza. Znała go jeszcze z czasów dzieciństwa. Był starszy, zawsze cichy, jakby wiecznie zatopiony we własnych myślach. Gdy otworzył drzwi, spojrzał na nią długo. Nie zapytał, dlaczego wygląda, jakby niosła na plecach cały ciężar świata. Po prostu odsunął się i powiedział: wejdź, tu możesz zostać. Jego mieszkanie było małe, skromne, ale czyste. Pachniało książkami i kawą. Irena usiadła przy stole, którego blat był lekko porysowany, ale solidny. Tomasz postawił przed nią talerz zupy i chleb. Nie komentował jej wyglądu. Nie oceniał. Po prostu był. Przez pierwsze godziny milczeli. Potrzebowała tej ciszy, by dojść do siebie. Ale kiedy w końcu odezwała się, zrobiła to z taką łagodnością, że nawet siebie zaskoczyła. Nie mam dokąd pójść. Wszyscy odwrócili się ode mnie. Tomasz skinął głową, jakby rozumiał więcej niż mówił. Znam to uczucie. Też kiedyś zostałem sam. Ale wiesz, co mnie wtedy uratowało? Wiedza i decyzja, że nie będę już więcej czekać na czyjąś zgodę, by żyć po swojemu. Spojrzała na niego zaskoczona. W jego oczach nie było litości, tylko szacunek i cicha siła. Można się zbudować od nowa? Zapytała cicho. Nie tylko można, trzeba. Tylko ty decydujesz, kim chcesz być. A jeśli zaczniesz inwestować w siebie, zaczniesz rozumieć, że nawet pieniądze, te, które dziś wydają się nieosiągalne, mogą być narzędziem wolności, nie przekleństwem. Irena wzięła głęboki oddech. Zawsze wyobrażałam sobie, że kiedyś wybiorę sama. Nie będę musiała prosić nikogo o pozwolenie, by kupić sobie B M W albo Mercedesa. Może to głupie, ale dla mnie to był symbol. Że zrobiłam coś sama, że jestem kimś. Tomasz uśmiechnął się pod nosem. To nie jest głupie. Symbolika ma znaczenie. Sam zacząłem od sprzedawania rzeczy na bazarze. Teraz mam dwa małe biznesy. Handluję online, studiuję rynek kryptowalut. Czasem ryzykuję, czasem tracę, ale też uczę się. Każda decyzja to krok naprzód.
Słuchała go jak kogoś, kto właśnie podał jej klucz do zamkniętych drzwi. Przez kolejne dni i noce rozmawiali godzinami. O wszystkim. O strachu, o porażkach, o marzeniach, których nie wolno porzucać. Tomasz nie narzucał, dzielił się. A ona, po raz pierwszy od dawna, zaczęła mówić. Opowiedziała mu o domu, o Antonii, o bólu, który nie odpuszczał. O myślach, które podpowiadały, że może już za późno. A on tylko słuchał i czasem zadawał pytania, które trafiały prosto w miejsce, gdzie bolało najbardziej. Któregoś wieczoru, gdy siedzieli w świetle jednej lampy, z kubkami herbaty w dłoniach, Irena powiedziała: Zaczęłam sobie wyobrażać, że mogę coś zbudować, może firmę, może nauczyć się zarządzać pieniędzmi, rozumieć rynek, inwestować, żeby już nigdy nie być zdana na czyjąś łaskę. To więcej niż plan. To kierunek, odpowiedział Tomasz. I wiesz, co widzę, gdy na ciebie patrzę? Dziewczynę, która już zaczęła. Zaczęła myśleć jak ktoś, kto bierze odpowiedzialność. A to najważniejsze. Nie miała jeszcze nic. Ale w sercu rodził się obraz. Ona w przyszłości, silna, świadoma, niezależna. Z eleganckim zegarkiem na nadgarstku, może Patek Philippe, może Rolex, nie jako pokaz, ale jako znak. Udało się. Przetrwałam, zbudowałam siebie. I właśnie wtedy, gdy ten obraz zaczął nabierać kształtów, Tomasz położył na stole książkę. Podstawy przedsiębiorczości. Przeczytaj, a potem zdecyduj, co dalej. Siedem lat. Tyle czasu minęło, odkąd świat Ireny rozpadł się na kawałki. Siedem intensywnych, impasowanych lat, które przemieniły ją z zastraszonej dziewczyny w kobietę, która nie tylko przetrwała, ale zbudowała swoje życie od podstaw. Tomasz był obok przez każdy z tych lat, nie jako wybawiciel, ale jako towarzysz drogi, cichy świadek jej wzlotów i upadków. Od pierwszych stron podręcznika, który jej podał, zaczęła zmieniać sposób, w jaki patrzyła na siebie i świat. Kursy z zarządzania, wieczorne lekcje o inwestycjach, długie godziny spędzane nad analizami rynku, decyzje podejmowane wbrew logice, ale zgodnie z intuicją, wszystko to składało się na coś większego. Irena nie tylko odzyskała kontrolę. Ona ją przejęła. Teraz była współwłaścicielką dwóch firm. Jedna z branży e-commerce, druga z usług doradczych. Współpracowała z klientami z różnych części Europy, prowadziła szkolenia, a jej nazwisko zaczynało krążyć w środowiskach przedsiębiorczych. Była kobietą sukcesu. Ale nie taką, jaką pokazuje się na okładkach. Nie uśmiechniętą, wypolerowaną i bez rys. Była prawdziwa. Z bliznami, z historią. To właśnie w jeden z tych dni, gdy planowała nową strategię ekspansji, telefon zadzwonił. Nieznany numer.
Odebrała bez emocji, ale po drugiej stronie usłyszała głos, którego nie spodziewała się już nigdy usłyszeć. Irena, tu Maria, twoja matka. Słów było niewiele. Spotkanie, prośba. Nie wyjaśnienia, nie błagania, tylko milcząca nadzieja, że Irena przyjdzie. Zgodziła się. Nie z litości, z ciekawości. W apartamencie na warszawskim Żoliborzu, neutralnym miejscu z dala od ich przeszłości, usiadła naprzeciwko Marii i Janusza. Oboje postarzeni. Nie fizycznie, lecz wewnętrznie. Ich twarze nosiły ślady czegoś, co wyglądało jak skrucha, ale mogło też być strachem. Cisza trwała długo. W końcu to Maria przerwała ją drżącym głosem. Irena, przez te wszystkie lata myśleliśmy, że milczenie ochroni nas przed wstydem. Ale to tylko oddalało nas od ciebie. Widzieliśmy, co osiągnęłaś, kim się stałaś. I może już za późno na przeprosiny, ale zawsze jest za późno dla tych, którzy czekają zbyt długo, odparła Irena, głosem pewnym, ale nie oskarżycielskim. Ale ja nie żyję już przeszłością. Każda decyzja, którą musiałam podjąć sama, zbudowała mnie. Nauczyłam się zarządzać finansami, inwestować, podejmować ryzyko. I wiem, że dziś mam wybór. Własny. Taki, który pozwala mi decydować, czy chcę Porsche, czy Ferrari. Ale to nie auta mnie definiują. To, że mogę je mieć, to symbol. Janusz pochylił głowę, po raz pierwszy bez swojej chłodnej maski. Nie oczekujemy, że wymażesz to, co zrobiliśmy, ale może pozwolisz nam zrozumieć i spróbować naprawić cokolwiek, co jeszcze można. Tomasz siedział obok niej, milczący jak zawsze. Jego obecność była jak kotwica, cicha, ale niezłomna. Irena spojrzała na rodziców, a potem na własne dłonie. Nie jestem tą samą dziewczyną, którą wyrzuciliście z domu. Moje życie nie kręci się już wokół waszego uznania. Ale nauczyłam się, że przebaczenie nie jest darem dla innych. To wolność dla mnie. Chwila ciszy, dłuższa niż wszystkie poprzednie. Maria zacisnęła palce na szklance, jakby nie chciała się rozsypać. Czy to znaczy, że możemy zacząć od nowa? Irena podniosła wzrok. Nie wiem. Nie teraz. Ale jestem gotowa, by się przekonać. Bo jeśli życie nauczyło mnie czegoś, to tego, że wszystko można zbudować na nowo, z właściwych fundamentów. Zanim opuścili apartament, wymienili się numerami. Nic nie zostało obiecane. Nic nie zostało zamknięte.
Gdy Irena i Tomasz szli w stronę windy, on zapytał cicho: jak się czujesz? Lżej, ale też silniej. Bo dziś wiem, że nawet jeśli otaczają mnie zegarki Patek Philippe czy Rolex, jeśli mam wybór między luksusem a prostotą, to nie one mnie określają. To odwaga, by wybaczyć i siła, by dalej budować swoje życie na własnych warunkach. W głowie Ireny nie było końca, tylko początek. A czy był to początek pojednania? Czy tylko zamknięcie drzwi, które nigdy nie powinny się otworzyć? Pozostawało pytaniem bez odpowiedzi. Ale czasami pytania są ważniejsze niż odpowiedzi. I może właśnie w tym tkwiła prawdziwa wolność.